Legenda głosi, iż na początku szesnastego wieku prawosławni mnisi z Gródka wrzucili krzyż do rzeki, aby osiedlić się tam, gdzie go prąd wyrzuci, a wyrzucił przy uroczysku zwanym Suchy Hrud. Tak powstał Supraśl, dziś małe miasteczko otoczone ze wszystkich stron lasem. Małe, lecz popularne z wielu powodów. Pierwszą interesującą rzeczą, którą mijamy po wjeździe, są dwa cmentarze, ewangelicki i katolicki. Można na nich zobaczyć zabytkowe kaplice Buchholców, Zachertów oraz cmentarną pod wezwaniem Wszystkich Świętych. Następnie wyłania się nam coś, co robi wrażenie panującego nad miastem zamku. Jest to osiemnastowieczny kompleks klasztorny z wierną repliką gotyckiej cerkwi, którą w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym wysadzili w powietrze naziści. Jest to jedna z historycznie czterech cerkwi. Druga jest obok, trzecia na podsupraskim cmentarzu prawosławnym, a po czwartej pozostały jedynie katakumby. W skład kompleksu wchodzi także brama dzwonnica, a od strony rzeki widnieje pałac archimandrytów, w którym około roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego trzeciego pojawiła się jedna z pierwszych oraz najważniejszych w Polsce prasa drukarska. Dwa kroki dalej i jesteśmy w bardzo znanym i uznanym Muzeum Ikon. Dysponuje ono jedną z najbogatszych w Polsce kolekcji osiemnasto-, dziewiętnasto- i dwudziestowiecznych ikon. Absolutnym unikatem są szesnastowieczne freski. Jedyne, co pozostało z wcześniej wspomnianej cerkwi. Ciekawostką jest bogaty zbiór ikon z wizerunkiem świętego Mikołaja. Nieopodal monasteru natrafiamy na osiemnastowieczny dom ogrodnika klasztornego z charakterystycznym łamanym dachem polskim. Mimo iż tutejsze zabytki zapierają dech w piersiach, trzeba też coś jeść. Najdłuższą tradycją, nagrodami za najlepszą babkę ziemniaczaną oraz, co najważniejsze, uznaniem miejscowych może pochwalić się niepozorny bar Jarzębinka. Nakarmieni dosyta jesteśmy tuż obok liceum plastycznego. Budynek to zespół pałacowy Buchholca, wybudowany w stylu eklektycznym z elementami renesansu francuskiego, historyzmu i dodatkiem secesji. Vis-a-vis możemy usiąść na przemiłym ryneczku oraz zjeść coś słodkiego na deser. Następnie idąc ulicą trzeciego Maja, pośród także zabytkowych domków tkaczy dostrzegamy na końcu kościół pod wezwaniem Trójcy Świętej. Powstał on w dziewiętnastym wieku głównie dla potrzeb coraz większej liczby robotników z pobliskich wiosek, przybywających do licznie otwieranych fabryk sukna. Tuż obok stoi dawny kościół ewangelicko-augsburski, obecnie katolicki, a pomiędzy nimi perełka architektury modernizmu, Dom Ludowy. Mieści się w nim kawiarnia Alkierz.
Supraśl nie jest wyjątkowym miejscem jedynie z powodu dużej ilości obiektów zabytkowych. Jest to także uzdrowisko. Warto tam zabrać ze sobą rowery. Piękne lasy zapraszają, aby je poznać oraz oddychać ich zdrowym powietrzem. Gdy jest ciepło, można wykąpać się w zalewie bądź w rzece. Jeżeli chcemy wczuć się w pełni w klimat tego miasteczka, to najodpowiedniejszym miejscem na nocleg będzie dom tkacza, przy znanej już nam ulicy trzeciego Maja. Kolejną rzeczą wartą zobaczenia jest sławny na cały kraj Teatr Wierszalin. Spektakle są na bardzo wysokim poziomie, przez co trzeba pamiętać o wykupieniu biletów z odpowiednim wyprzedzeniem. My niestety trafiliśmy jedynie na próbę. Po spektaklu mamy sto metrów, aby wrócić do Alkierza, który z kawiarni w dzień, w nocy przeobraża się w prawdziwy klub, gdzie zakończymy oficjalną część naszej wizyty.